No cześć, cześć, witajcie w ten wczesny poranek niedzielny. Słuchajcie, tak jak wczoraj wieczorem mówiliśmy, spaliśmy tutaj przy Ergo Arenie na granicy Sopotu i Gdańska. Towarzyszył nam kamper jeden. Właściwie to my towarzyszyliśmy, bo on był pierwszy. Jak przyjechaliśmy, to już był. I zobaczcie, jak to dzisiaj rano wygląda. Jest bardzo spokojnie, bardzo spokojna noc była. Cichutko. Tam jest co prawda rondo, więc od czasu do czasu, gdzieś tam 100 metrów stąd, 200 metrów stąd jest rondo i od czasu do czasu w nocy było słychać, jak ktoś przejeżdżał, ale to naprawdę nie przeszkadzało. Obiekt jest, słuchajcie, monitorowany. Tutaj na słupach są kamery, nie wiem, czy to będzie widać. Kilka samochodów stało, także słuchajcie, no miejscówka jest bardzo fajna. Obudziły mnie tak naprawdę mewy, które tutaj latały. Także jest czad, jest super. Jesteśmy w samym centrum Trójmiasta, jakiś kilometr od morza. I jest bardzo fajnie. Także jeżeli ktoś ma przyczepę, kampera, to myślę, że tutaj można śmiało przenocować. Zapraszamy do Trójmiasta. A co my będziemy robili dzisiaj? To jeżeli zostaniecie z nami, to zobaczycie. Także do zobaczenia później.
No to jedziemy dalej. Dzień dobry. Wyspałam się.
Dzień dobry. Nie.
<laughs> Krzysiek odkręca nogi od przyczepy i zostawiamy tutaj. I co? Znaczy tak? Trochę się wyspałaś?
Połowicznie.
Połowicznie. Też piknie. A tutaj spokojnie było, nie? Myśleliśmy, że może jakieś hałasy będą.
Tak, super było naprawdę.
Nawet deszczyk dzisiaj nie padał.
A Matylda szczęśliwa, bo jej nie stukało w sufit. <laughs>
Piękny dzień dzisiaj będzie.
No, tak się zapowiada, że będzie bardzo przyjemnie.
Idziemy na kawusie. Mąż właśnie niesie kawusie.
Hello, hello.
Na wprost was jest coś, co się nazywa Dwór Oliwski. To jest hotel i zabytkowy hotel właściwie. I zabytkowy dwór.
Tutaj reprezentacja Niemiec mieszkała na euro.
<laughs> Także takie informacje ogólne.
Bardzo ważne.
Jezu, coś przeleciało.
Tak.
Bardzo dużego. My idziemy sobie na ławeczkę tam usiąść, a Matylda zostaje tutaj. Przyłapałam ją na zajadaniu orzeszków. Ogólnie jesteśmy, słuchajcie, jest dużo błota, dużo trawy, w związku z tym pies zostaje z Matyldą.
To przyjechaliśmy tutaj, nikogo nie było.
<laughs> Tak. A teraz nie było ani jednego auta tam, z tych, co stoją, żadnego, nic, nikogo.
No. Potem jak już dronem latałem, to ten czerwony stał, a pozostałych samochodów nie było.
No, także fajnie. Fajna miejscówka, zrobimy wam zrzutkę. I tu jest jeszcze taki stawik.
Tak naprawdę, słuchajcie, tutaj można, myślę, że nocą na noc zostać, nie?
Być może, no.
Przyczepą albo kamperem, czy campervanem.
No. Jesteśmy, słuchajcie, 3 minuty od centrum Gdańska? Znaczy od centrum takiego, no nie centrum,
Znaczy, ta miejscowa znajduje się niedaleko zoo w Gdańsku. To tak,
Gdańsk Oliwa. Nie? To jest...
tak, orientacyjnie to jest, do obwodnicy jest bardzo blisko i do centrum jest bardzo blisko.
Mhm. Dokładnie. I tu mamy, o zobaczcie, taki piękny stawik. Kaczuszki sobie pływają. A za naszą przyczepką, o, następny samochód przyjechał, a za naszą przyczepką jest nawet coś takiego. Także można sobie przyjechać na piknik. Są kosze na śmieci, nawet są kosze na... Ja chyba przejdę tą stroną. To wam pokażę jeszcze piękne widoki tutaj.
O, i jest nawet kosz na pieskowe takie tutaj odpady. I generalnie można sobie tutaj przyjechać popiknikować, można sobie, myślę, no ten nocleg, tak jak Krzysiek mówił, być może. No pięknie jest. I mamy jesień, i jest pięknie, jest piękna jesień.
No, fajnie jest to.
No, cudnie, cudnie. No i tu zjedliśmy śniadanko. Przyjechaliśmy tu rano na śniadanko.
Jajeczniczkę.
Jajeczniczkę i do tego jeszcze teraz kawusie pijemy i potem zobaczymy, co dalej.
Może dalej pójdziemy, może tu na spacer pójdziemy. Zobaczymy.
Tak wygląda właśnie moja rzeczywistość, słuchajcie. Książka, kawusia. Krzysiek z Matyldą w przyczepce siedzą. Krzysiu już wrzuca dla was vloga. Matylda odrabia lekcję. A ja po dobrze spełnionym obowiązku nakarmienia rodziny mam czas w takich okolicznościach przyrody. Jest cieplutko, więc fajnie. Troszkę sobie się zresetować. Zastukam, żeby wam pokazać, że oni tam są. No, proszę bardzo. <laughs> Rodzinka obecna. Piesek zaszczekał, że też jest. Także tak to wygląda, słuchajcie.
Ale jesteśmy teraz blisko jeziora. Tutaj jest tak ślisko strasznie, więc muszę uważać, bo jest rosa. Wejdę na tą górę. O, taki śliczny widok. Naprawdę ślicznie tutaj jest. O, Mimi miauczy. I teraz idziemy zobaczyć tam jeszcze trochę dalej. Ale ślisko. Zobaczymy, co tu się kryje. O, a tu jest taki mały wodospad. Ojej, ale czad.
Ale fajnie. Ale fajnie. Ale on jest mały. Ojej. Okej, tutaj mamy. Ale fajnie. Taki wodospad i on się tam ciągnie. Oj, tam są kaczuszki. Jak słodko. Pięknie. Teraz wracamy w drogę powrotną. Tylko żeby tu się nie przewalić, bo tu jest naprawdę bardzo, bardzo ślisko. O. Tutaj nie będę raczej wchodzić, bo tutaj może być błoto, więc lepiej nie ryzykować. Dobra. O, kaczka. Tam jest taka mała kaczka. Znaczy w sumie nie mała. I już dochodzimy do przyczepy. I jeszcze widoczek. Gdzie byłam? Mam tam przy tym... O, nie wiem, czy będzie widać. Tam przy tym małym wodospadzie. Poszłam tędy, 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 tędy. No i jestem tutaj.
Ja jeszcze, słuchajcie, korzystam z tego, że jestem przez chwilkę sama, bo moi teraz poszli tam oglądać jakieś tereny. Matylda powiedziała, że tam jest tylko miejscówka na dwie osoby, w związku z czym ja muszę poczekać na swoją kolej. A chciałam wam troszkę powiedzieć o tym Dworze Oliwskim. Nie będę zanudzać, bo to nie o to chodzi. Budynek taki ten zabytkowy to jest ten ze strzechą. Reszta została dobudowana. To był też kiedyś młyn. Przypuszczę Państwa. Był młyn. I słuchajcie, około XVI wieku to powstało. Generalnie w tej chwili się mieści tutaj pięciogwiazdkowy luksusowy hotel. I tam w tym budynku ze strzechą jest właśnie restauracja, bar, kawiarnia. No a całość, to wszystko wyczytałam w internecie. Całość, słuchajcie, wyposażenia wnętrz została w takim stylu prowensalskim zrobione, więc musi być naprawdę no, bardzo, bardzo przyjemnie i bardzo klimatycznie. Jest na uboczu dość, dość mocno, tak jak widzicie, jesteśmy w lesie.
W Parku Krajobrazowym Trójmiejskim. Z tyłu za Dworem Oliwskim, kawałek w tamtą stronę, jest Trójmiejskie Zoo. Także miejscowa jest bardzo fajna, bo generalnie wszędzie blisko, a zarazem zacisznie i spokojnie. Także jakbyście mieli ochotę zrobić sobie super przyjemny wyjazd weekendowy do Trójmiasta, to myślę, że hotel Dwór Oliwski będzie fajnym miejscem, żeby się zatrzymać, bo zobaczcie jeszcze, jaki tutaj jest widok piękny. Już ten stawik wam pokazywałam, ale jeszcze raz zrobię powtórkę. Także zapraszamy do Trójmiasta, słuchajcie. A ja jeszcze, słuchajcie, idę podejrzeć, gdzie oni mi tam uciekli. Bo aż jestem ciekawa, matko, jakie mi Matylda tam znalazła <laughs> miejsce. No i zobaczcie, gdzie oni tam poszli. Podróżnicy. No pięknie. Faktycznie jakaś wąska ścieżka tam jest.
Właśnie wyszliśmy sobie na spacerek i zobaczcie, doszliśmy do takiego miejsca. Matylda wypatrzyła dwa takie stawki połączone w kształcie podkowy. To są połączone tam w kształcie podkowy. Ale mamy, słuchajcie, piękną polską jesień. Piękna polska złota jesień.
Jak mi mąż wyjdzie z kadru, to zrobię zdjęcie.
Na Instagrama? <laughs> Okej, to już wychodzę. Teraz zobaczymy to zdjęcie.
<laughs> A to nie to.
To nie to.
To wcześniejsze. O, proszę bardzo.
O, jaki ładny listek.
Piękny listek. Piękny listek.
Zbieramy liście. No, idziemy sobie dalej.
Piękny.
Powolutku, spacerkiem, na chillaucie.
Tak ciepło, że po prostu jakby to nie był 25 października, tylko 22 na przykład.
Dokładnie tak.
Wspinaczka na Mount Everest. Jak ja chciałam z tego zbiec? No nie, nie jak najszybciej. Dobra. Tutaj może jak najszybciej już.
A pies ci drogę zagrodził.
No, w połowie góry byłam.
A dałaś radę.
No wiem. Ślicznie. Mama wchodzi na mostek, a ja sobie stoję i łapię promienie jesiennego słoneczka. Jest wspaniale.
I idziemy do rodziców. Okej. Jest. Dobra, ale było to. Jaki widok?
Super jest.
Piękny. Piękny jest.
No. Pięknie. Idziemy taką mega mroczną trasą. Nie ma słońca. Szaro. I jakiś nietoperz nas odwiedził. <laughs> Jesteśmy na czarnym szlaku.
Down, down, down.
Dosłownie. Ale nie jest mega niebezpiecznie.
Jakieś małe białe coś gania tylko.
No. Mimi jest z nas najodważniejsza.
Znaleźliśmy jakąś taką konstrukcję i Matylda poszła sprawdzić, co to. I czy jest grząsko. I udało jej się.
Uwaga, żaby na drodze.
Tutaj przejść żabie mi się najbardziej podoba.
Daj przejść żabie.
Dam, dam, dam.
Słuchajcie, doszliśmy do takiego miejsca, gdzie tutaj można zjeść rybkę. To znaczy można było, gdyby te czasy były trochę inne. Podejrzewam, że teraz tylko na wynos można, ale nazywa się to rybakówka. Rybakówka?
Rybaczówka?
Rybakówka? Zaraz podejdziemy i wam pokażemy, jaka to jest nazwa. I tu są stawy. A podejdziemy może tam, co? To zaraz dalej nakręcimy. No i tak jak mówiłem wcześniej, rybakówka. Chyba tak mówiłem. <laughs> No dobra, chodźcie zobaczyć tutaj te stawy, gdzie te rybki są.
Prosto z morza. O, pachnie rybą.
Prosto z morza, tak. Pachnie, pachnie, także tutaj na wynos. A tak, na wynos można wziąć sobie.
Matylda, może rybkę dzisiaj zamiast pizzy?
To w ogóle nie ma co porównywać rybkę z pizzą, nie? Mama.
Właśnie.
Nie ma, Matylda?
Oczywiście, że rybka.
Oczywiście, no czy tak, oczywiście.
Oczywiście.
A jak będzie, to się okaże, nie?
Wiesz, mieszkasz nad morzem. Dziecko, mieszkasz nad morzem, powinnaś się cieszyć.
Chodźcie zobaczyć. A, tutaj rybki pływają. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że pływają. O, tutaj może będzie widać. O. Właśnie stwierdziliśmy, że przydałby nam się taki pojazd, żebyśmy mogli gdzieś tam do lasu sobie wjechać. Taki fajny. Co wy na to? Fajny, nie?
Można zdjąć na twarznik.
Zobaczcie. Można zdjąć tak. Zobaczcie, jaka ładna kamienica tutaj jest. W środku lasu. Ekstra mega, fajnie.
W środku niczego.
Tak.
Zobaczcie, jaki piękny widok.
Zostawcie sobie.
O, mama.
Dobra, a my w tą stronę.
Poszedł.
Kaskader.
Mimi, idziemy, chodź.
No mini kaskader.
Ona ma napęd na
Dałaś radę, Mimi.
Idziemy, bierzemy kija, tak. Tak, idziemy, no chodź, idziemy, no chodź.
No chodź, Mimi, chodź.
Chodź, weź kija. No.
No
Dobra, rzucę ci go. Rzucę ci, już nie awanturuj się.
za duży? No coś ty.
Już się nie awanturuj tak. I oto piękna jesienna stylowa Mimi. Na jesień. O. Tutaj ma listki w obroży. Tutaj ma jeszcze na ogonku liścia. Mimi, zobacz, co tam jest. Co tam jest?
Idź tam. Szukaj.
No brawo. Jeszcze pokaz szczekania. I tu ma listki. No wygląda ślicznie. Profesjonalna modelka.
No i słuchajcie, ostatni rzut oka na naszą miejscówkę. Krzysiu odkręca.
Tradycyjnie już.
Tak. <laughs> Tradycyjnie odkręca to, co ma odkręcić. I ostatni rzut oka. Słoneczko już powoli zachodzi. Smutne jest to, że jest godzina 15, tak? Czy niecała tam 15:30, a słoneczko zachodzi.
No. Za to poranki są słoneczne, znaczy słoneczne, jasne.
No jest no i troszkę szybciej się pojawiają te poranki. Także jest okej. A teraz jedziemy zrobić obiad. <laughs> Dzisiaj będzie nam robić Krzysiu obiad.
Dzisiaj ja robię obiad.
Tak. Krzysiu będzie robił obiad. A, to ty jedziesz jednak po obiad. Nie ja?
Ja jadę po obiad, tak?
Aha. Ale ja mam iść po niego podobno. <laughs> Nie, bo dzisiaj nam się, słuchajcie, nie chce robić obiadu. I wyjątkowo idziemy na pizzę po prostu. Matyldzie się marzy już od dłuższego czasu pizza, w związku z czym stwierdziliśmy, że dzisiaj pizza, bo nam się po prostu nie chce gotować. Też tak pewnie czasami macie, nie? No i słuchajcie, ruszamy. Wyjeżdżamy. Dobra. <laughs> Matylda będzie ciągnąć za gałązkę, bo ta gałązka już jak wjeżdżaliśmy, to była taka dosyć ostra i groziła przyczepie.
A, Krzysiu z impetem. No a nie, tym razem jakoś tak inaczej się zebrało z tą gałązką. Tym razem tata był dalej od gałązki, wiesz? Matyśka? No i ruszamy dalej. Pięknie się udało wyjechać. W tą stronę było jakoś tak łatwiej. To wsiadamy.
No i ja już zrobiłem obiad. Także już dzisiaj jest obiadek. Tradycyjnie na zakończenie weekendu, jak się nie chce gotować, to się zamawia pizzę. Tak? Słuchajcie, Magda tutaj już dzieli tą pizzę, a ja jeszcze tylko wam pokażę, w jakich okolicznościach przyrody będziemy jedli. Także smacznego, dziewczyny, a ja idę jeszcze na dwór na chwilę. Zobaczcie, w takich okolicznościach przyrody. Jesteśmy w Sopocie. Jest to kolejny parking, który jest parkingiem darmowym póki co. Jest możliwość tutaj pewnie przenocowania. Także zobaczcie, w takich okolicznościach przyrody jesteśmy. Tam jest taki mały plac zabaw. Tam jest taki też stawik. Ja może tak podbiegnę, tylko wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie. Tutaj jest plac zabaw. Tu jest taki stawik. O, proszę bardzo. Bardzo pięknie i sympatycznie tutaj jest. A ja wracam do naszej przyczepki, żeby zjeść obiad. A wy co, jeszcze nie podzieliłyście? A, czekajcie na mnie. Dobra, słuchajcie, ja muszę kończyć, bo moje dziewczyny chcą jeść. Hej, pa, cześć.
To co, rodzina najedzona?
Najedzona, tak.
Najadnięta.
Najednięta.
Okej. Słuchajcie, fajnie, że byliście z nami. Dzięki.
Dziękujemy.
Jak się wam podobało, no to to, co było na załączonym obrazku.
Łapka w górę. Subskrybujcie nas, jeżeli macie ochotę.
No i czekajcie, jeśli subskrybujecie i macie ochotę nas oglądać, to czekajcie na kolejne nasze podróże. I do zobaczenia.
Dzięki. Na razie, cześć, hej.
Pa!